Zapraszam do studia. Spróbujemy pokazać, jak to się, jak to się nagrywa, jak to się robi. Zakładamy takim e, właśnie naszym śpiewakom słuchawki. Tutaj pan operator jest, tak? On właśnie rejestruje to, co my zaśpiewamy tutaj w tym studio. Mając przygotowany tekst, na uszach słuchawki, próbujemy śpiewać. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Po dwóch latach przerwy wracamy z naszym projektem Nie bądź karpiem, zaśpiewaj kolędę i właśnie znajdujemy się przy Alejach Słowackiego, gdzie umiejscowiliśmy studio nagrań, do którego zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą zapisać piękny moment z życia swojej rodziny, jakieś może znajomości, które wymagają potwierdzenia właśnie kolędą. Do dwudziestego grudnia można tu przyjść od godziny piętnastej do dwudziestej i nagrać kolędę.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkie.
Tutaj mamy tekst. Pan technik przez te słuchawki puszcza podkład muzyczny. No i staram się trafić w tą linię melodyczną. To zostaje wszystko do jakby jednej całości zgrane. Dostajemy do ręki potem płytę. Można sobie również nagrać jakiś filmik, a my również będziemy robili zdjęcia. Dostajemy prezent, który możemy potem rozsyłać przez Facebooka, tam gdzieś jakimiś mailami, zaświadczając o tym, że osobiście wzięliśmy udział w tych świętach.
Śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.